Witam bardzo serdecznie na moim kanale Proste Przepisy dla Zdrowia i Urody. Ja mam na imię Danuta i bardzo serdecznie zapraszam na film, w którym to poznamy metody, jak sobie pomóc w przypadku powstania modzelu, inaczej nagniotków na stopach. Zapraszam serdecznie na film. Czym są modzele? Modzele to przypadłość, która dotyczy zarówno kobiet, jak i mężczyzn. Są to takie żółte odciski, które tworzą się na podeszwach stóp, czasami też na rękach. Nie jest to może zbyt taki olbrzymi, bardzo duży problem, ale jednak jest, ponieważ może powodować ból, no i też potrafi wyglądać niezbyt estetycznie. Czym jest taki modzel? Modzel to jest inaczej, mówimy też nagniotek. Jest to zgrubiała warstwa rogowa naskórka. Obumierający naskórek zamiast odpadać, zostaje i na nim narasta nowy, nowy, nowy i znowu i powstaje nam zgrubienie, które takie wyczuwalne staje się pod palcami. Przeważnie mają modzele żółtą barwę. Na początku nie są dokuczliwe, ale wyglądają takie niezbyt estetycznie. Natomiast kiedy coraz bardziej ten naskórek się nawarstwi, to właśnie zaczyna powodować ból i nawet doprowadzić może do problemów z chodzeniem. No i podczas takiego chodzenia, jeżeli on taki już jest bardzo, bardzo nawarstwiony, może dojść do pęknięcia kilku warstw takiego nagromadzonego naskórka. I tutaj zaczyna się problem, może się rozwijać stan zapalny. No i tu nie możemy tego zignorować, ponieważ zakażenie może doprowadzić do poważnych chorób skóry. A kiedy to pojawiają się modzele? No, głównie przyjęło się, że wpływ ma dużo źle dobrane obuwie, czyli zbyt ciasne, które ściska nam stopę. Również chodzenie na obcasach może do nich doprowadzić, no bo jakby nie było, troszeczkę szpileczki nam deformują stopę. Również choroba, jeżeli mamy płaskostopie, ostroga piętowa nawet potrafi też czynić się do tego, lub też choroba taka jak cukrzyca. Ale nie tylko, bo na przykład otyłość również sprzyja powstawaniu modzeli, reumatoidalne zapalenie stawów, no i problemy z krążeniem krwi. I jeżeli po prostu sobie zlekceważymy, uważamy, że taki tam grubszy naskórek nic tam nie zrobi i nie ścieramy go regularnie, nie robimy takiego peelingu stóp, no to właśnie może doprowadzić do powstania takich modzeli, czyli takich nagniotków.
A teraz jak odróżnić nagniotka, czyli modzel, od brodawki? Jeżeli tu mamy taki naskórek gruby i on po prostu tylko nam piecze, no bo to ta skóra jest nawarstwiona. Nie czujemy bólu, jako jakiegoś typowego bólu, tylko właśnie takie przeszkadza nam, piecze trochę skóra i ścierając ten naskórek, po prostu my go ścieramy i nic pod tym naskórkiem nie widnieje, nie widać. To mamy do czynienia z modzelem, z nagniotkiem. Natomiast jeżeli pod tym skórą, jeżeli go zaczynamy ścierać, widnieje taka ciemna plamka, bo to zależy, jaka jeszcze jest wielkość tego nagniotka tak zwanego.
tego naskórka nagromadzonego, bo jeżeli jest malutka i ją zdejmiemy, zaczynamy ją zdzierać, ale pod spodem się pojawia taka czarna kropeczka lub też więcej takich czarnych kropeczek i to nas boli. Czy odczuwamy ewidentnie ból, to mamy do czynienia z brodawczakiem. Brodawka, jest to brodawka, wirus HPV i tutaj zdzierając naskórek uporamy się, można powiedzieć, na chwilę, natomiast to powróci i ból pozostanie, więc brodawkę po prostu trzeba leczyć. Do tego są już specjalne preparaty. To już nie wystarczy samo ścieranie. No to teraz wiemy, jak odróżnić, jak powstaje, natomiast jak możemy sobie z tym poradzić. W walce z modzelami mogą nam pomóc domowe sposoby i porady i raczej sobie z tym nieźle radzimy. Za chwilę sobie o nich powiemy. Natomiast jeżeli nie możemy sobie z tym poradzić, na przykład pojawiło się to w takim niezaciekawym miejscu, pod palcem, pod stopą, czy też po prostu w takim delikatnym miejscu, którego nie chcielibyśmy tam za bardzo ingerować, nie chcielibyśmy wycinać, rozcinać zgrubienia, no bo boimy się po prostu też, żeby nam się nie wdarł jakiś stan zapalny. Przy różnych chorobach jest to naprawdę ryzykowne. To lepiej udać się do wykwalifikowanego jakiegoś lekarza, do ortopedy, czy też na przykład do jakiegoś chirurga nawet, czy też do podologa. Stosować możemy różne maści, które mają w swoim składzie kwas salicylowy, jak też również mogą być plastry salicylowe, które się nakleja na takie zgrubienie. Najpierw się moczy nogę, później osusza i nakleja. Taki plaster przeważnie się nosi dzień, dobę lub dwie. Potem się ściąga, moczy się znowuż nogę, wysusza i przeważnie kolejny plaster. Przeważnie wymaga to takiej kuracji kilku plastrów, żeby to nałożyć pod rząd kilka plastrów, żeby całkowicie pozbyć się takiego naskórka zgrubiałego. Potem jeszcze możemy sobie wymoczyć nóżki, nasmarować jakimś kremem dobrze. Czasami wystarczy na przykład wymoczyć sobie nogi w ciepłej wodzie z mydłem i za pomocą pumeksu delikatnie sobie go ścierać. Jeżeli to robimy sukcesywnie, no to całkiem fajnie można się pozbyć takiego naskórka. Można również zamiast wody z mydłem zastosować wodę z sodą oczyszczoną lub też sobie zaparzyć rumianek i zrobić taką kąpiel rumiankową. Punktowo na przykład możemy sobie zastosować taką, zrobić pastę z czosnku. I tu będzie potrzebny nam ząbek czosnku i łyżka oliwy z oliwek. Ząbek czosnku sobie przeciskamy przez praskę, to on wtedy będzie fajnie zmiażdżony. Dodajemy do niego łyżkę oliwy z oliwek i taką powstałą pastę, wymieszamy to dobrze i taką powstałą pastą nanosimy na powstały taki właśnie ten modzel i zostawiamy na około godzinę.
Czyli dobrze jest tam sobie przyłożyć jakiś wacik, zawinąć stopę, żeby nam to po prostu trzymało się dobrze na skórze. I po takim zabiegu trzeba bardzo dobrze nawilżyć stopy, ponieważ czosnek ma właściwości wysuszające, także jakimś dobrze nawilżającym kremem czy też maścią dobrze jest nawilżyć. A jeżeli mamy tendencję do powstawania modzeli, nagniotków, to pozostaje nam profilaktyka, czyli zapobieganie takich modzelom. No jak to robimy? No warto jednak zwrócić uwagę na buty, czyli zakładać takie buty szersze, wygodne, zakładać jakieś wkładki do butów lub skarpetki, które zmniejszą tarcie pomiędzy stopą a obuwiem. Czyli musimy zwrócić uwagę już przy kupowaniu obuwia, żeby dobrze dobrać sobie, najlepiej z jakiejś z miękkiej skóry, nie za ciasne i nie za luźne, tak żeby były w miarę dopasowane. No i ważne, żeby sobie regularnie nawilżać i ścierać ten martwy naskórek za pomocą peelingów czy też pumeksu. Podczas pielęgnacji takiej domowej możemy również po umyciu i osuszeniu stóp możemy sobie taki zgrubiały naskórek na stopie po prostu też spilingować takim fajnym elektrycznym na baterię urządzonkiem, który bardzo fajnie, delikatnie nam piłowuje ten zgrubiały naskórek. To nie są drogie rzeczy, ale przy takiej tendencji zgrubienia naskórków na stopach warto sobie takie coś fundnąć i używać. Naprawdę jest to bardzo pomocne. No i moi drodzy, modzele, czyli inaczej nagniotki. Teraz już nie mamy wątpliwości, co to jest nagniotek, co to jest brodawka. No bo jednak i na stopach mamy do czynienia z brodawkami, się okazało. Ale te tradycyjne nasze modzele, nagniotki potrafią być bardzo dokuczliwe, więc warto o to dbać. Co jakiś czas sobie te nogi jednak w stopy wymoczyć, chociażby pumeksem sobie zetrzeć te zgrubienia, aby nie dopuścić do jakichś właśnie pęknięć, zakażeń, bo to później może być bardzo uciążliwe. Przecież jednak te stopy nas noszą przez cały dzień. Należy im się odrobinę szacunku, <laughs> że tak powiem. Moi drodzy, w tym filmiku to wszystko. Jeżeli temat filmu był interesujący i zaciekawił, to bardzo uprzejmie proszę o skomentowanie filmiku lub pozostawienie łapki w górę. Można również zasubskrybować kanał, być na bieżąco z kolejnymi filmami. Za wszystko bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do oglądania kolejnych filmów. Pozdrawiam serdecznie, pa pa!